Dzień dobry, panie trenerze. Już pan załatwił problem środka pola. Wie pan, kto zastąpi dwóch ważnych piłkarzy? Czy jeszcze są jakieś wątpliwości?
Jeszcze mamy trochę czasu do meczu, ale jasny pomysł w głowie mam. Spolu ze sztabem gadamy, zrobili jsme nějaké możliwości, pozobaczyli jsme w treningu a wariant mamy przygotowany, ale przepraszam, nie będziemy konkretny teraz. Taktyczne.
Jeszcze zapytam, jak jestem przy głosie, o Exposito, bo tak widzę, że on coraz mniej gra, prawda? Coraz częściej, coraz szybciej schodzi z boiska. Czy to jest taki moment już, że on zacznie na ławce?
Pan ma možno taki pomysł na Erika Exposita, ale tak jak zawsze si analizujemy nasze mecze jako zespół, analizujemy si i występy indywidualne naszych zawodników, tak jest to i w przypadku Erika Exposita. On jasně wie, co robi dobrze w meczu, ale také jasně wie, co musi robić lepiej dla efektywności celej drużyny. Ale nie jest to tak, że mu nedáváme zpátky, tak to nie jest. On jest elementem, platným elementem tejto drużyny a jest przygotowany walczyć o sukces w niedzielę.
Panie trenerze, ta seria meczów zwycięskich z rzędu to działa przed tym spotkaniem z Legią tak jeszcze bardziej mobilizująco, czy tak jednak trochę siedzi to w głowie, że może ona zostać przerwana?
Tak jest to kolejny ekstraklasowy mecz, ale będzie to taki szczególny mecz, taki specjalny. Dlatego, że tak ja myślałem, że obie dwie drużyny są teraz bardzo pozytywnie nastawione. Jak nasze ostatnie wyniki i występy, tak szanujemy jakości i dobrych wyników Legii. Także dla kibiców to jest to najlepsze pozwanie przychodzić na ten mecz i pozobaczyć swoich drużyn.
A czy uważa pan, że akurat i Śląsk, i Legia są teraz w swojej najlepszej formie? To jest najlepsza okazja na taki mecz, że akurat wszyscy są na tym swoim najwyższym poziomie?
A to wszystko było. To było wszystko. Teraz jest przed nami nowe wyzwanie, a nowy przeciwnik. Tak będziemy my motywować swoich zawodników, swoje drużyny, ale tak jak jsem mluvil, Legia jest historycznie numer jeden w polskiej piłce. Jest to drużyna, która ma bardzo dużo dobrych zawodników z jakością. Jejich ostatnie wyniki są dobre, a Tak to jest i u nás. Já jestem zadowoleny z tego, jak widzimy, jak nasi chłopacy pracują w treningu, jakie występy mają w meczach. Ano, máme teraz taki problem, że nie będzie Krzyśka Mączyńskiego, nie będzie
Michała.
Michala Chrapka, dziękuję. Ale u nas to nie jest tak, że to jest o jednom nebo o dwóch zawodników. Nasz najlepszy zawodnik jest zespół, takže teraz przychodzi szanse pro zawodników, którzy možná mniej grali, czekali na swoje szanse, a teraz ta szansa przychodzi, tak jest to velké wyzwanie dla tych, którzy będą grać w niedzielę.
Jeszcze jedno, spodziewamy się około 30 tysięcy ludzi na trybunach. No robi wrażenie, prawda? Spodziewamy się około 30 tysięcy ludzi na trybunach. No robi to wrażenie, fajnie, że tyle ludzi chce przyjść zobaczyć ten mecz.
Já jsem mluvil před konferencou presovou s Tomkem o této možnosti. Jest to bardzo pozytywne, a pogoda už jest taka trochę zimna, ale ta szczególność tego meczu jest ciekawa. A ja będę ważnie zadowolony, když atmosféra tego meczu będzie piłkarska. Będzie to wielki mecz dla obydwu drużyn, a jeliże kibici, nasi kibici przychodzą, a dají naszym zawodnikom, naszej drużynie wsparcie, tak to będzie bardzo mocny impuls dla nas wszystkich w tom meczu.
Panie trenerze, czy kiedy pan trenował na przykład w Czechach, czy Slovan Liberec, czy Wiktorię Žižkov, to też się czuło, jak przyjeżdżała Sparta Praga, że to jest taki mecz inny, taki jakby bardziej czuło się motywację w drużynach, które pan trenował?
Ano, pan má rację, tak to jest. Zažil jsem to z tego względu, když jsem prowadzał drużyny, jako jest Slovan Liberec nebo Viktoria Žižkov, a przyjechali drużyny, jako jest Sparta Slavia, tak ta motywacja jest specjalna.
A dla pana to też było jakieś takie szkolenie?
Ale znam to taky jako trener Sparty, když jsme přijechali na boiska družin jako Slovan Liberec nebo jiných, tak to nie jest łatwe przygotować swoje drużynie na tak motywowanego przeciwnika.
Panie trenerze, na początku sezonu w trzeciej kolejce graliście z Legią na wyjeździe. Wydawało się, że Legia po tam porażce z Pogonią, potem wygrała w Kielcach i z wami mecz grała, że rozpędza się powoli. Wy jechaliście tak trochę, no nie powiem, że na pożarcie, jak to się mówi, ale generalnie nie byliście faworytem tego meczu. Czy panu się wydaje, jak pan uważa, że ten mecz może być jeszcze trudniejszy, jak te sytuacje przedmeczowe porównać z nim?
Ta sytuacja, když jsme hráli na Legii, byla jiná. Legia hrála meče o awans do puchárów europejskich, nedala rady, ale teraz ta sytuacja jest jiná. Oni mají tylko fokus na ekstraklasę, trudniejsza, nowa, jiná.
Czyli trudniejsza, tak? Dla pana?
Tak.
Ale wiemy, że tak jak jsem mluvil, Legia jest w dobrym rozpolożeniu, ma dobrych zawodników, a gra dobrej grę, a toto jest to największe wyzwanie dla nas, dla naszej drużyny do tego meczu.
Panie trenerze, a pan sądzi, że od tego momentu, kiedy zremisowaliście z Legią 0-0, pan ma dzisiaj lepszy zespół niż tamten? Nazwiska są te same, ale nie zawsze te same nazwiska to jest ten sam zespół. Pan sądzi, że ten zespół jest lepszy niż ten, który jeszcze był w sierpniu?
Każdy jeden mecz znaczy doświadczoność, każdy jeden mecz znaczy lepiejsze segranie tego zespołu, a teraz mamy, jest przed nami 17. kolejka? 18, przepraszam, 18 kolejka. Takže tak jak jsem mluvil, já jestem zadowolony z tego, jak nám funkcjonuje teraz nasz zespół, ale nie jest to tak, że będziemy teraz powiedzieć tak, my jsme na tom poziomie i Legia ne. Nie jest to. Wszystkie týmy w Ekstraklase są srovnané w tabeli velmi blízko a teraz przyjeżdża Legia do Wrocławiu, a my będziemy walczyć za Śląsk, za klub, za nasze miasto, a tak abychom zrobili co najlepszy wynik.
Panie trenerze, pan powiedział za nasze miasto i też chciałbym o to zapytać. Jak długo pan chciałby pracować w Śląsku Wrocław? Bo jeżeli się uda awansować do górnej ósemki, nawet może zrobić coś więcej, czego oczywiście wszyscy sobie życzymy, to może być tak, że Vitezslav Lavicka, no przynajmniej tutaj będą tak chcieli, że to może być taki trener na długie lata. A jak pan o tym sądzi? No kontrakt tam jest opcja przedłużenia.
Opcja tam jest. A tak jak jsem wcześniej mówił, ja jsem tutaj we Śląsku, we Wrocławiu zadowolony. Zadowolony z tego, jakie mamy warunki pro našu robotu, jaki mamy ladný stadion, mamy naszych kibiców, a mamy ambicje grać w takiej piłce, która będzie ambicyjna dla naszej pozycji w tabeli Ekstraklasy, ale teraz sa fokusujem na to, co będzie w niedzielę, tento sezon, a pak później se uvidí wszystko.
Trenerze, chciałem jeszcze wrócić do tego meczu w Warszawie, bo tam Śląsk skupiał się mocno jednak na zabezpieczaniu tyłów i też się dało zdominować Legii. Tam posiadanie piłki było chyba 65 do 35. Czy możemy się jednak w niedzielę spodziewać trochę innego obrotu sprawy, że uda się przeciwstawić Legii i może odwrócić tę rolę?
Tak pan možná wie, że Ten konečný wynik nerobí posiadanie piłki. Tam jakiej taktykę drużyny zwoli jest różne, ale tak jak zawsze mówimy, my chcemy trzymać naszych pryncypów gry w ataku i w obronie, to znaczy dobrej organizacji, aktywności. Nemůžeme přichodit na boisko a trochu být taky električní z tego, že gráme proti Legii. A tak já myslím, že nie będzie w niedzielę. Nasi chłopacy szanują przeciwnika, nie tylko Legii, ale wszystkich przeciwników w Ekstraklase, ale jasně wiemy, jakie my mamy możliwości w tom meczu a jak chcemy grać. Będzie to ciekawy mecz w niedzielę.
Panie trenerze, w ostatnim meczu udało się pokonać 3-0, a właściwie 0-3 mistrza Polski. No i nie ma co ukrywać, jesteśmy w czubie na pierwszym miejscu i kibice zadają sobie pytanie, więc nie zapytam wprost, czy Śląsk stać na Mistrzostwo Polski, ale może zapytam, czy mecz z Legią mógłby udowodnić potencjał tej drużyny, że w przyszłości na takie mistrzostwo rzeczywiście Śląsk stać.
Je to duży test dla nas wszystkich. Grać taki mecz jako przychodzę ten przeciwko Legii. Ale wiemy, że jsme zrobili bardzo ważny wynik na Piastu. Wiemy, że jsme strzelili 3 bramki, mamy 0 w tylu, ale taky wiemy, że jsme w pierwszej połowie nie grali tak, jak jsme chcieli grać na Piastu. To jsme si wszystko pokazali i gadali przy analize tego meczu.
Znaczy ten mecz konkretnie może pokazać, że naprawdę Śląsk stać na to Mistrzostwo Polski, no bo chyba nie można sobie wyobrazić większego hitu Ekstraklasy na dzień dzisiejszy, czyli dwóch głównych, wydaje mi się.
Ekstraklasa w sezonu ma 37 kolejek. Teraz jsme ani nie w połowie jeszcze.
No tak, no ale już po połowie.
Ale będzie to jasný test tego, jakie są możliwości naszej drużyny aktualne. Ale sezona w Ekstraklase tylko kolejny mecz przychodzę.
Bardzo dziękuję.
Trenerze, można powiedzieć, że ta pierwsza połowa w Gliwicach to była jedna z najsłabszych połów w tym sezonie w wykonaniu Śląska, bo mimo świetnego wyniku, no, mieliście dużo na pewno do analizy po tej pierwszej połowie, tam dużo rzeczy źle wyglądało.
Tak było. Nechcę mluvit, jestli nejhorší, ale nefunkcionovala nám gra tak, jak jsme chceli a měli jsme štěstí a byly tam vážné interwence brankáře, vážné interwence obronců v ostatním momentě. Takže tam jsem nebyl zadovolený z tej naszej gry a funkcionování drużyny w pierwszej połowie. Padly tam ważne słowa w przerwie tego meczu, ale w drugiej połowie już tam funkcjonowała nasza gra lepiej, a dla naszej efektywności w ataku jsme zrobili dobry wynik a ważne punkty.
Panie trenerze, jaki pan ma sposób na rozmawianie z piłkarzami w przerwie? Bo są tacy trenerzy, na przykład przez wiele lat tutaj w ten sposób pracował Ryszard Tarasiewicz, że on w przerwie przez kilka minut w ogóle nie wchodził do drużyny. No szczególnie jeżeli była słaba połowa. Niech oni się wykrzyczą na siebie, powiedzą do siebie to, o co mają do siebie pretensje i dopiero potem wchodzi trener, jak oni już wyciszą się.
Pan trener Tarasiewicz jest bardzo doświadczony trener, a ja trzymam takiej filozofii takiej. Jeżeli chłopacy w przerwie przychodzą do szatni, mają 5 minut dla tego, aby si pogadali sami, aby si zrobili nějaké masáže a tak. Až później przychodzę ja ze svým štábem do szatni a máme přigotovené jasné řeči, co jsme zrobili dobře a co je třeba opravit v druhé kolové.
Trenerze, jeszcze chciałem zapytać, bo no w Śląsku wiemy, że nie zagra Krzysiek i Michał, w Legii nie zagra Novikovas.
Ostatnie pytanie, są.
Czy to duża strata dla Legii, czy nie patrzymy na to i nie ma znaczenia?
Wzmocnienie raczej.
Nechcem teraz robić spekulacje nějaké. Wiemy, że jak my, tak Legia ma swoje kolejne nějaké problémy w drużynie. Taka jest prostě piłka, prosto piłka a tak jak jsem mluvil, Legia ma duży skład zawodników a takich zawodników, którzy mają jakość.